Sierpień, mój miesiąc. W sumie miesiąc praktycznie moich wszystkich brejdaków. No dobra, trzech, dwóch nie. Ten, jak on, Boże, już zapomniałem. Parkinson, Parkinson, o. Parkinsonowi chyba te tabletki skoczyły. Pierw puściły, teraz skoczyły. No, słyszałem sobie w pracy, że ludzie z Parkinsonem to się tak szybko byle co denerwują. <laughs> Mówię, dobra. Może on ma ten, nie Parkinsona, tylko... Chociaż to nie jest to samo. O, jakiś Parkinson pojechał rowerem właśnie. To takie, kuźwa, jak to się tam... To takie natręctwo, że załóżmy ktoś tam z dupy po prostu zaczął wypowiadać jakieś tam słowa, najlepiej to obrazował przykład z tych ze świętych z Bostonu, że ten typo coś tam mówi normalnie, nie? Dzień dobry, nazywam się i nagle dupa, kurwa, nie? Już nie pamiętam, jak to się nazywało teraz. Wziąłeś tabletki Parkinson? Już? Idziemy, norma- idziemy normalnie, czy będziesz dalej sobie tam?
Ale to sprytne. Sprytne, bo on robi... Pa, już znalazłem metodologię. Chodź pod krzyż, chodź pod krzyż. Idziesz pod krzyż, a ten... E, ostatnio było, że ten, że... Co? A, że Paczek idzie kraść drewno do lasu, a teraz jest Paczek nawiał. Czaisz? A, to spryciarz, kurwa. Gdyż nieraz zwróciłem uwagę, że jadę do sklepu czy coś i jest, że, że uciekł, uciekł. A teraz z psem wychodzę i Paczek nawiał. A, do niego iść, Paczek nawiał. A! Co za kurwa Parkinson jebany. Ja się nie dziwię, że on ma Parkinsona, jak on nie ma numeru domu. Ja mówię, to jest kurwa najgorsze. Ja rozumiem, że są takie rzeczy, których nie możesz przeskoczyć na przykład, nie? No teraz on też tego nie może przeskoczyć, no ale było kurwa myślę zawczasu w sumie. To trochę przegięcie postawiać sobie dom na cudzej działce, bez planu, bez niczego, bez odrolnienia. Ale teraz widzisz, masz efekty tego, bo kurwa po piętnastu latach, już, już piętnaście lat, jak to mówią człowieku, e, w ciele każdego człowieka potrzebujesz siedmiu lat, żeby właściwie odbudować e, każdą komórkę. W ciągu siedmiu lat masz praktycznie nowe ciało. Jeśli w ciągu siedmiu lat żyjesz w takim kurwa obsrańczym stresie, bo to, bo tamto, bo sramto i siedzisz kurwa na rozżarzonych węglach, jak to mój Brejdak mówi, że się nie mówi, że moja dusza siedzi na rozżarzonych węglach czy coś takiego, tylko jak coś się wkurwia, to mówi, że to wkurwia. Ja tam jakoś nie mam z tym problemu. Ale po piętnastu latach siedzenia kurwa duszą na rozżarzonych węglach, no to wyobraź sobie, coś ty kurwa zrobił do swojego organizmu. I lepiej kurwa, ty tam jeszcze masz kurwa pajacu dzieci. To nie jest coś, co możesz sobie przezwyciężyć kurwa. Od tak o, ty po prostu siedzisz kurwa z niewiedzą, czy jutro będziesz miał gdzie mieszkać, rozumiesz? Przez piętnaście lat. I coś ty teraz dał, nie kurwa mądry zrobił sobie, swojej rodzinie i swoim dzieciom. Klaskać kurwa. I teraz tata powinien wejść, klaszcz, klaszcz. O. Takie kurwa mądre, inteligentne, no. Masz od nowa cały kurwa organizm zbudowany na jakimś jebanym Parkinsonie.
To są fakty, to nie są kurwa człowieku, wiesz, to nie jest jakiś jebany science fiction. Wyobraź sobie, że od piętnastu lat budujesz swój organizm na jebanej patologii. Coś musiało się wypierdolić. Pla- prawo Murphy'ego, jak coś się ma spierdolić, to się na pewno spierdoli. No jesteś tym, co jesz, jak kurwa całe życie żarłeś gówno, budowałeś organizm na gównie. To teraz... Tada! Ale w sumie w dzisiejszych czasach to wiecie. Wybryki natury to są tam, znaczy wybryki natury. To, to są takie anomalie. Anomalie są uciechą gawiedzi. <clears throat> Jest na co popatrzeć, nie? Wina, chleba i igrzysk. Tak powstał show biznes. <laughs> Mało inteligentny, dodamy jeszcze tam jakiś background, nie, jakąś historię, to nie będzie nic w ogóle wiedział, ludzie będą patrzeć, obserwować. On będzie happy, dostanie tam kość, resztki z pańskiego stołu, nie. Masakra. A śmiałem się wczoraj, bo mówi, że znaleźli u mnie w samochodzie tabletki. Mówię, sześć lat nie mam już prawa jazdy, brawo. Inteligencja, kurwa, sto pro. Później z kieszeni wypadli tabletki. Wszystko ten kurwa Parkinson. Jakby nie miał Parkinsona, <clears throat> to by chociaż myślał coś w miarę rozsądnego. Pierdoli. Widzicie, to są bliscy sąsiedzi, znaczy się dalecy sąsiedzi, dwieście metrów czy tam trzysta. Nie? Taką potężną wiedzę mieć o swoim sąsiedzie, że nie wie nawet od sześciu lat nie zauważył, że nie jeżdżę samochodem, nie mam prawa jazdy. Nie, nie wie takich rzeczy. Taki do inform... On wie, że mam kurwa broń białą wpisaną w papiery. Ma dostęp do danych wrażliwych takich. Wie kurwa wszystko praktycznie. Ale nie wie, że nie mam prawa jazdy. Że sześć lat nie jeżdżę samochodem. Że tego nie widać, kurwa. Ty. Geniusz! A czy geniusz?
I po twarzy mówi dostał. Co ty to robisz? E! Ty buszujący zboże. Mówi, że nie chciał przyjść, bo nie chciał dostać w twarz. Ty też nie chcesz przyjść, bo nie chcesz dostać w twarz. O. Poza tym Parkinson ci nie pozwala, bo co masz zaparkowany. On jest tylko mobilny, jak go tata do samochodu zaniesie. A tak to ma non stop z Parkinsona zapiętego, on się z miejsca nie rusza. O. Nie chodzi pichci. Kompas. Zaraz chwilę, to sprawdzę. Chodź, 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 chodź. Chodź. O, nie chciał przyjść, bo się przestraszył teraz. Nie? See ya.